Witam wszystkich widzów. W dzisiejszym materiale garść dobrych informacji o obecnie największym programie zakupu czołgów podstawowych dla Wojska Polskiego. Oczywiście chodzi tutaj obecnie o zakupy czołgów M1 Abrams i sprzętu towarzyszącego. Także zapraszam do wysłuchania materiału. Zapraszam również do lektury artykułów na portalu Defense24 oraz oglądania materiału wideo na kanale YouTube portalu Defense24. A teraz przejdźmy do właściwej części tego filmu. W swojej pracy staram się na bieżąco monitorować sytuację związaną z zakupami sprzętu pancernego dla Wojska Polskiego. Jeśli chodzi o zakupy zagraniczne związane z pozyskiwaniem tego typu sprzętu na potrzeby Sił Zbrojnych RP, czyli czołgów podstawowych głównie, i co wielokrotnie już mówiłem, to program zakupu czołgów M1A1 i M1A2 Abrams jest najlepiej prowadzonym programem tego typu. Przypomnę tylko, że Polska zamówiła 116 czołgów M1A1 FEP, 250 czołgów M1A2 SEPv3, 38 wozów zabezpieczenia technicznego M88A2, 25 mostów szturmowych M1110, bogaty pakiet logistyczny i szkoleniowy, części zamienne, amunicję oraz oczywiście budowę zdolności serwisowych w Polsce. Te dostawy będą trwały, jeżeli chodzi o sam sprzęt, do końca 2026. Oczywiście budowa zdolności serwisowych potrwa prawdopodobnie dłużej. No tutaj dochodzimy już do kwestii przemysłowych i tutaj wymagane jest po prostu więcej czasu. Co jakiś czas staram się także uzyskać informacje na ten temat od przemysłu i tym razem uzyskałem kilka ciekawych informacji od producenta czołgów, koncernu General Dynamics Land Systems. Są to bardzo dobre informacje, dlatego też proszę o uwagę, żeby wszystko było jasne. No i oto, jakie informacje uzyskałem z biura prasowego. Zacznijmy może od tego, że General Dynamics Land Systems deklaruje, że Polska oraz Siły Zbrojne RP pozostają dla nich priorytetowym klientem w Europie. No i nie można się tutaj dziwić. Liczba kupowanego sprzętu jasno wskazuje, kto jest ich największym klientem na naszym kontynencie. Tutaj oczywiście chodzi mi o sprzęt produkowany przez General Dynamics Land Systems. Natomiast koncern ten posiada jeszcze dwie firmy córki w Europie. Jest to General Dynamics European Land Systems oraz General Dynamics United Kingdom. No i oni mają swoich klientów, tak?
Co ciekawe, GDLS deklaruje, że w wypadku zamówienia kolejnych wozów są gotowi do wyprodukowania i dostarczenia ich w sposób terminowy i efektywny zgodnie z harmonogramem ustalonym pomiędzy rządami Polski i Stanów Zjednoczonych. Co istotne, już od 2022 Amerykanie szkolą polskich żołnierzy w zakresie obsługi i konserwacji czołgów w ramach ATTA, czyli Abrams Tank Training Academy, w Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Poznaniu. Tutaj również pozdrawiam żołnierzy z CSWL, którzy mnie oglądają, i wszystkich żołnierzy naszej armii. Dobrze, a teraz przejdźmy do tego, co interesuje Was najbardziej, czyli współpracy przemysłowej. W roku 2023 GDLS podpisał z Wojskowymi Zakładami Motoryzacyjnymi w Poznaniu umowę na prowadzenie w WZM tzw. deprocessingu dostarczanych czołgów. Ale od 2023 rozpoczął się także drugi bardzo ważny proces, mianowicie wybór polskich firm, które mają brać udział we współpracy przemysłowej. I tutaj również proszę o uwagę, bo to są naprawdę dobre wiadomości. Mianowicie od 2023 do dnia dzisiejszego liczba polskich firm, które biorą już lub będą brały udział w produkcji części zamiennych dla czołgów Abrams, bo tutaj chcę jedną rzecz wyjaśnić. Prawdopodobnie ta produkcja jeszcze nie jest rozkręcona. Na razie mamy do czynienia z czymś w rodzaju przygotowania do produkcji oraz takiej niskoseryjnej produkcji w celu skontrolowania jakości tych wyrobów, tych części i ewentualnego wprowadzania poprawek. Natomiast to już jest 12 firm z Polski, które są włączane do tego systemu produkcji, do tych łańcuchów logistycznych i które staną się po prostu poddostawcami dla General Dynamics Land Systems, ale nie tylko. Do czego zaraz przejdę. Także jest to bardzo dobra wiadomość dla polskiego przemysłu, dla polskiej gospodarki i pokazuje, jak zaawansowany jest program zakupu czołgów Abrams dla Wojska Polskiego i jak ta współpraca przemysłowa się rozwija. Tutaj oczywiście z przyczyn bezpieczeństwa oraz zapewne warunków zawieranych umów nie podano, jakie są to firmy, ale z czasem być może te informacje zostaną podane do wiadomości publicznej. Co więcej, GDLS zapowiada, że w roku 2025 oraz w kolejnych latach liczba polskich firm współpracujących z GDLS, jeśli chodzi o produkcję części zamiennych dla czołgów Abrams, będzie rosnąć. I tutaj właśnie kolejna ważna informacja. Z polskimi firmami umowy zawiera nie tylko GDLS, ale również inne firmy z USA, które są na przykład poddostawcami GDLS w Stanach Zjednoczonych. I te firmy również nawiązują tutaj współpracę z polskim przemysłem.
W roku 2024 GDLS wraz z wojskowymi zakładami motoryzacyjnymi ogłosił plany utworzenia Regionalnego Centrum Kompetencyjnego, tudzież Regionalnego Centrum Serwisowego, które ma zajmować się serwisowaniem czołgów i innego sprzętu kupowanego z USA. Ja już o tym wspominałem, ale warto przypomnieć, obecnie trwa tworzenie właśnie tego Regionalnego Centrum Kompetencyjnego. I obecnie jednocześnie w tym samym czasie trwa kilka etapów. Po pierwsze, tłumaczenie dokumentacji technicznej. Do poziomu trzeciego ma się zakończyć jeszcze w tym roku, do poziomu czwartego przełom 2026-2027 i tutaj dochodzi właśnie umowa licencyjna business to business. Po drugie, zakup i oczekiwanie na dostarczenie specjalistycznego oprzyrządowania STTE, czyli Special Tools and Test Equipment. Jak widać tutaj od momentu zamówienia do wyprodukowania tego oprzyrządowania i dostarczenia, no to musi potrwać, bo trwa to aż około 2,5 roku tego terminu dostaw od zamówienia. No i w końcu szkolenie. I tutaj również kolejna dobra wiadomość, którą przekazał General Dynamics Land Systems. Latem 2025 rozpoczyna się szkolenie specjalistów z wojskowych zakładów motoryzacyjnych w zakresie przekazania im kompetencji i wiedzy, które umożliwią im prowadzenie wsparcia technicznego i serwisowania floty czołgów Abrams w Polsce oraz, co istotne, w regionie. Dla strony amerykańskiej jest to bardzo ważne, bo obecność dostawców części zamiennych oraz serwisu w Polsce znacznie zwiększa efektywność wsparcia technicznego tego sprzętu wojskowego. I tutaj również GDLS potwierdza, że nie chodzi tylko o wsparcie techniczne dla sprzętu amerykańskiego kupionego dla Wojska Polskiego, ale także sprzętu wykorzystywanego przez Siły Zbrojne USA stacjonujące w Polsce. I tutaj też bardzo ważna uwaga. Ja jeszcze pewnie w przyszłości o tym opowiem. Natomiast wiele wskazuje na to, że obecność amerykańska w Polsce będzie stała. To wynika z inwestycji w infrastrukturę dla wojska, jakie są obecnie prowadzone tutaj w kraju i miałem okazję o tym porozmawiać z amerykańskimi wojskowymi. No wiele wskazuje na to, że tak naprawdę ta obecność już jest stała, chociaż jednostki jeszcze się rotują. Natomiast są także sygnały z samych Stanów Zjednoczonych, że jeżeli w Polsce na stałe stacjonowałaby na przykład brygada, kilka brygad lub nawet cała dywizja, to mogłoby to przynieść duże oszczędności dla amerykańskiego budżetu.
Także coś tutaj jest na rzeczy. No zresztą jeszcze dochodzą takie kwestie jak baza w Redzikowie, która jest stacjonarna. Tam rząd Stanów Zjednoczonych wpompował miliardy i tej bazy nie da się tak po prostu zwinąć. Więc ta obecność będzie raczej stała. Pytanie jest tylko, jak duża będzie. No ale prawdopodobnie tutaj będzie mowa o przynajmniej takich siłach, jakie są do dnia dzisiejszego, na dzień dzisiejszy. No i oczywiście jeszcze w Powidzu sprzęt magazynowany dla kolejnej brygady pancernej. Także to są dosyć poważne siły. Ale oczywiście tutaj jeszcze dochodzi kwestia innych użytkowników w Europie sprzętu produkowanego przez GDLS i nie tylko przez GDLS. Również ten sprzęt tutaj w Polsce byłby serwisowany i tutaj wchodzi w grę na przykład serwisowanie sprzętu z Rumunii. Tutaj również taka ważna uwaga, bo dużo się mówi o tym, że o, tutaj Rumuni zgarną nam sprzed nosa te umowy. Nie. Rumunia nie ma tak rozwiniętego przemysłu jak Polska i z tego, co słyszałem od choćby przedstawicieli tutaj amerykańskich, no jednak oni chcą tutaj współpracować z polskim przemysłem. Z tej prostej przyczyny, że nasz przemysł jest odpowiednio rozwinięty i ma odpowiednie kompetencje. A więc podsumowując, dostawy sprzętu idą sprawnie i zgodnie z harmonogramem. Szkolenie żołnierzy również idzie sprawnie i zgodnie z harmonogramem. Także tutaj ta współpraca, te umowy są naprawdę dobrze realizowane. Dostarczono już wszystkie ze 116 zamówionych czołgów M1A1 FEP. Obecnie służą te wozy w pierwszym batalionie czołgów pierwszej Brygady Pancernej i w pierwszym batalionie czołgów 19. Brygady Zmechanizowanej. Obie te brygady podlegają pod 18. Dywizję Zmechanizowaną. Dostarczono już 28 z 250 zamówionych czołgów M1A2 SEPv3. Wozy są obecnie w Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych, gdzie załogi szkolą się, żeby wykorzystywać ten sprzęt i go eksploatować. A my czekamy na dostawę kolejnych maszyn i tutaj również od Amerykanów mam sygnały, że dostawy dostawami, a cały czas fabrykę opuszczają nowe czołgi, także niewykluczone, chociaż to zależy od planowania tych dostaw i harmonogramów, ale niewykluczone, że kolejne dostawy mogą być już większe i na pewno też pewnie będą uzupełniane o pojazdy wsparcia, ale też jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce i jak będzie z kolejnymi dostawami tego sprzętu.
Współpraca pomiędzy GDLS a WZM ma na celu też serwisowanie tych czołgów i innego sprzętu wojskowego sił zbrojnych USA w Polsce i Europie. Również tego sprzętu, który, tak jak tutaj widzicie, jest przechowywany w magazynach APS-2. Tych magazynów jest kilka w Polsce, w Europie, przepraszam. I ten najnowocześniejszy jest tutaj w Polsce i on jest też zapełniany najnowocześniejszym sprzętem, tak jak widoczne tutaj czołgi M1A2 SEPv3. Takich czołgów w takim magazynie jest około 90, ponad 100 bojowych wozów piechoty M2A3 lub M2A4 Bradley, wozy zabezpieczenia technicznego M88A2, mosty szturmowe M1110, czołgi saperskie M1150 i mnóstwo samochodów 4x4, 6x6, 8x8 zapewniających wsparcie. I tutaj trzeba pamiętać o tym, że dla Amerykanów ustanowienie tych zdolności serwisowych w Polsce, w polskim przemyśle jest bardzo ważne, ponieważ dotąd armia amerykańska nie miała możliwości serwisowania swojego sprzętu na poziomie przemysłowym w Europie. Mogli wykorzystywać tylko swoje warsztaty w jednostkach wojskowych. Natomiast wszystkie poważniejsze naprawy wymagały odsyłania sprzętu do USA, co oczywiście jest kosztowne i czasochłonne. Tutaj kolejna dobra informacja, bo serwis oczywiście obejmował będzie również wozy zabezpieczenia technicznego M88A2, ale ich producentem jest koncern BAE Systems. I to BAE Systems będzie współpracować tutaj z wojskowymi zakładami motoryzacyjnymi oraz innymi polskimi firmami. I tutaj również mam bardzo dobre wiadomości. BAE Systems zawarło umowę z wojskowymi zakładami motoryzacyjnymi i chodzi tutaj o umowę dotyczącą utrzymania w gotowości operacyjnej wozów zabezpieczenia technicznego M88 należących do polskich wojsk lądowych. Umowa przewiduje, że krajowy przemysł zbrojeniowy odegra kluczową rolę we wsparciu nowo nabytego sprzętu dla Wojska Polskiego. I dalej czytając notatkę prasową, zgodnie z umową WZM będą korzystać z własności intelektualnej BAE Systems w celu przeprowadzenia prac obsługowych, napraw i remontów. Dzięki temu zapewnią pełną sprawność należących do wojsk lądowych wozów M88 i gotowość do wykonywania przez nie działań związanych z odzyskiwaniem innych pojazdów czy ich naprawami także w warunkach bojowych. I tutaj jeszcze cytat. Nasza współpraca z WZM umożliwi terminowe serwisowanie ważnych pojazdów, jakimi są wozy zabezpieczenia technicznego. Jednocześnie wspiera wysiłki polskiego rządu na rzecz wzmocnienia bazy przemysłu zbrojeniowego i promowania lokalnych gospodarek, powiedział Dean Medland, wiceprezes BAE Systems do spraw programów międzynarodowych oraz utrzymania floty.
I cytując dalej, rozumiemy znaczenie współpracy z lokalnym przemysłem w krajach sojuszniczych. To interesujący przykład, jak możemy stworzyć odpowiadającą na potrzeby użytkowania regionalną sieć wsparcia poza kluczową bazą produkcyjną w Stanach Zjednoczonych. I dalej, BAE Systems jest gotowe do współpracy z polskimi wojskami lądowymi w celu zapewnienia zunifikowanych możliwości zabezpieczenia technicznego za pomocą jednego wozu zdolnego do wsparcia wszystkich pojazdów opancerzonych znajdujących się na wyposażeniu Wojska Polskiego. Także jak widać, tutaj również współpraca idzie bardzo dobrze, idzie do przodu. Ja bym chciał tutaj zwrócić uwagę na jeden taki fakt, który może was jako obywateli, podatników troszeczkę może denerwować, bo jest pewna różnica między tym, jak działają Amerykanie, a jak działają inni producenci z pozostałych części świata. No więc inni producenci działają na takiej zasadzie, że jest dużo marketingu, dużo zapowiedzi, często różnych bombastycznych, potem w praktyce różnie to wychodzi. Natomiast Amerykanie, jak wielu z Was być może to zauważyło, przez większość czasu siedzą dosyć cicho. Oni się dopiero chwalą, kiedy mają już konkrety, czyli jakieś porozumienia, umowy zawarte, kiedy ten sprzęt już jest w kraju klienta, kiedy po prostu pewne etapy tych umów są już zrealizowane. To oni wtedy się uruchamiają i jest oczywiście informacja. Tutaj jeszcze trzeba pamiętać o jednym aspekcie. Amerykańscy producenci, tacy jak właśnie BAE Systems czy General Dynamics Land Systems, i żebyście to zrozumieli, oni nie mają takiej swobody informowania, czy to opinii publicznej w Stanach Zjednoczonych, czy u swoich klientów, takich jak Polska, bo tutaj na wielu tematach rękę trzymają Siły Zbrojne USA, Departament Obrony, no i rząd Stanów Zjednoczonych. I no tutaj jest takie nastawienie, że okej, będzie informacja w swoim czasie, ale tak to robimy po cichutku, niech się inni za specjalnie nie interesują, do momentu, aż będziemy mieli właśnie te takie wymierne rezultaty. No i teraz te rezultaty zaczynamy właśnie widzieć. Oczywiście ten serwis, który jest budowany, dotyczył będzie również pojazdów specjalistycznych na bazie czołgu M1, a więc mostów szturmowych M1074 i M1110. Tutaj na fotografii akurat widzimy właśnie M1110, to jest zmodernizowany wariant, ulepszony w stosunku do M1074, który przenosi przęsło mostowe o znacznie większej nośności MLC 115.
Także taki sprzęt został kupiony, 25 pojazdów tego typu. Czekamy na ich dostawy. One również będą serwisowane tutaj w Polsce. A być może niewykluczone, że będziemy produkować takie elementy jak przęsła mostowe albo zunifikujemy je z naszymi krajowymi rozwiązaniami, takimi jak przęsła mostowe MG20. Także tutaj jest potencjał do bardzo ciekawej współpracy. No i tutaj oczywiście również dochodzi kwestia czołgów saperskich M1150. Na razie jeszcze tych pojazdów nie kupiliśmy, natomiast został wysłany LOR, czyli Letter of Request, na 25 takich pojazdów, plus oczywiście cały pakiet logistyczno-szkoleniowy i wsparcia. 25 egzemplarzy planujemy kupić. No i obecnie czekamy na LOA, czyli Letter of Acceptance. Wtedy dowiemy się więcej szczegółów. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejna informacja. 8 kwietnia 2025 roku w Ministerstwie Obrony Narodowej odbyło się spotkanie sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, czyli Pawła Bejdy, z prezesem zarządu General Dynamics Land Systems Davidem Paddockiem. Głównymi tematami rozmów były kwestie związane z obsługiwaniem i wsparciem procesu eksploatacji czołgów M1 Abrams. Strona polska została ponadto zapoznana z założeniami umowy o współpracy między Wojskowymi Zakładami Motoryzacyjnymi w Poznaniu a General Dynamics Land Systems. I tak jak już wcześniej wspominałem, planowana umowa przewiduje rozwój zdolności serwisowych, szkoleniowych oraz, tu jest ciekawa rzecz, potencjału produkcyjnego dotyczącego czołgów Abrams w Polsce. Jej podpisanie może pozwolić na zbudowanie lokalnych kompetencji w dziedzinie zaawansowanego sprzętu pancernego. Robiłem już na ten temat materiały. Oczywiście odpowiedzi na moje pytania i nie tylko moje pytania były różne, natomiast, drodzy Państwo, ciężko nie odnieść wrażenia, że na ziemi i niebie są znaki. Czy będziemy na licencji produkowali Abramsy? Nie wiem, natomiast oferta jest na stole. I pytanie, czy się po nią schylimy, żeby ją podnieść, podpisać i ruszyć się do przodu z tym tematem. Tym bardziej, że jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o współpracę z Amerykanami, to zaczynamy mieć naprawdę wymierne efekty. Oczywiście, tak jak już wspominałem wcześniej, tutaj potrzeba trochę czasu, żeby te wszystkie procesy, które zostają uruchomione, przynosiły efekty w postaci umów, w postaci już nabywania realnych zdolności. To wymaga czasu i to też tutaj mój apel do wszystkich z Państwa. Musimy uzbroić się w cierpliwość.
Ponadto sekretarz stanu Paweł Bejda podkreślił strategiczne znaczenie współpracy przemysłowej z General Dynamics Land Systems dla polskiego przemysłu obronnego. Zwrócił również uwagę na konieczność rozwijania zdolności serwisowych w kraju, które zwiększają niezależność operacyjną Sił Zbrojnych RP i skracają czas reakcji w sytuacjach kryzysowych. Także jak widać, ta współpraca naprawdę idzie do przodu, wygląda to dobrze, a nawet bardzo dobrze. Tak jak już wspominałem, po prostu, żeby zobaczyć efekty pewnych procesów, które ruszyły kilka lat temu, musimy jeszcze poczekać. I tak na dobrą sprawę, szanowni państwo, pierwsze takie naprawdę widoczne efekty na poziomie przemysłowym pewnie zobaczymy gdzieś tak w roku 2027-2028, no bo niestety tyle czasu zajmuje budowanie tych zdolności. Ja osobiście jestem ciekaw, jakie jeszcze z czasem zostaną opublikowane informacje, tudzież wypłyną te informacje do opinii publicznej, na temat współpracy z Amerykanami przy tych zakupach i co jest jeszcze pozaszywane w tych umowach. Bo bywa tak, że my oczywiście widzimy jakiś fragment tych umów, widzimy dokumenty, szczególnie tutaj publikowane przez stronę amerykańską, które w jakiś tam oczywiście okrojony sposób informują nas, co zostało kupione, w jakiej liczbie i za ile. Natomiast te dokumenty na przykład agencji DSCA, one nie pokazują nam całości tego, co zostało zamówione. To taki przykład, jak ostatnio podawałem w kwestii trenażerów silnika tutaj dla obsług technicznych, które mają się na tym trenażerze uczyć obsługi silników AGT 1500. Także tu dużo ciekawych rzeczy jeszcze może być zaszytych w tych umowach i będą to rzeczy, które być może zmienią na jeszcze bardziej pozytywny obraz to, jak postrzegamy te umowy, które są zawierane. Także jest bardzo ciekawie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Wozy są dostarczane terminowo. Z tego, co słyszałem, to naprawdę już sporo czołgów dla Wojska Polskiego sobie w Stanach Zjednoczonych czeka na to, żeby w końcu zostać przetransportowanymi do Polski. No i ja tutaj nie ukrywam, że dobrze by było, aby przynajmniej jeszcze jedna umowa pojawiła się w kwestii Abramsów, bo to też pomaga tutaj budować to MRO, czyli Maintenance, Repairs and Overhaul w Polsce.
I jeszcze jedną dywizję wypadałoby przezbroić właśnie w te wozy, które stanowiłyby już taką naprawdę poważną pancerną pięść. Tutaj oczywiście dochodzi kwestia dokupienia aktywnych systemów obrony, prawdopodobnie jeszcze innych elementów wyposażenia oraz oczywiście kwestii sprzętu wsparcia. No jednak tych wozów zabezpieczenia technicznego potrzeba więcej, potrzeba więcej mostów szturmowych, czołgów saperskich, ale to jest do ogarnięcia. To jest do ogarnięcia i oczywiście mówimy tutaj o perspektywie wieloletniej, tak? To nie jest tak, że te pojazdy pojawiłyby się z dnia na dzień tutaj, jeżeli chodzi o dostawy. No teraz linia produkcyjna jest rozgrzana, więc myślę, że kolejne wozy mogłyby już zostać dostarczone przed 2030 rokiem, czyli spodziewam się, że jeżeli umowa była podpisana na przykład w tym roku, to 2027-2028 być może mogłyby się już pojawić kolejne wozy. No to by było dosyć ciekawe. W każdym razie mam nadzieję, że ten materiał był ciekawy, a ja dziękuję za Waszą uwagę. Wracam do pracy. Do usłyszenia. Czołem!